Cześć wszystkim! Z tej strony Julia i witam was na naszym kanale! Jesteśmy wraz z Doknesem!
<laughs> Siema!
No, jesteśmy dzisiaj na wybuchowej mapie. Będziemy sobie wysadzać różne rzeczy. Może Huberta też?
No wszystko będziemy wysadzać w sumie.
Może Huberta też?
Patrz, Julia, ja ci pokażę, jak to działa ogólnie.
O! Jak chcecie, żeby Huberta wysadzić też, to koniecznie zostawcie łapkę w górę!
Zaraz.
Koniecznie! I wtedy wysadzimy Huberta. No. Hubi, Hubi, nie bój się.
Aha. Aha, fajnie, fajnie.
Jeszcze by było bardzo fajnie, jakbyście ten czerwony przycisk zamienili na szary. Oczywiście wiecie, o czym mówię. O subskrypcji. Proszę, ładnie. Bardzo.
To ja my...
<laughs> Co?
No tak, dobra, no to ogólnie na tej mapie, popatrz, podchodzimy i wybieramy sobie level trudności.
Mhm.
Ja sobie wezmę trudny level, bo nie jestem jakimś frajerem.
O.
O, proszę bardzo. Masz jedno TNT?
Oczywiście. Dobra.
To patrz. To ja stawiam dwa tu, a ty postaw trzecie tu.
Mhm. Tutaj? Tu, o, tu, o.
No. I teraz i teraz zobaczymy, czy wybuch... To wiesz, musi po prostu wszystko na raz wybuchnąć, nie?
O ja cię. No dobra. Łe.
No nie wybuchło.
Zepsułeś, Hubi.
Ale było blisko. Dobra, więc w takim razie weźmiemy sobie normal difficult i teraz to już
Moje nie wybuchło. O, z 2 TNT.
teraz już ci daję prawo głosu w sumie.
Dobra, tutaj damy i może tu z boku gdzieś? Tu? Jak myślisz, to będzie dobre?
No. No dobra, zobaczymy. Dobra, wysadzam, uwaga.
Tak, żeby się też moje kurcze złapały pod to. Jakimś cudem, ale się nie złapały.
Ale beznadzieja.
To trzeba, Hubert, zrobić tak, żeby ten, one muszą być bliżej się... O nie, zniszczyłam to. O nie, bardzo o nie.
Dobra. Pyk. Pyk. Dobra, teraz będzie git. Teraz to nie może nie wybuchnąć.
No powinno to wybuchnąć.
Teraz to musi wybuchnąć, a jak nie wybuchnie, to ja się Co jest?
A, jeden schodek! <laughs> Jeden schodek.
Ale bez sens.
<laughs> Jeden schodek.
Dobra, no to... Dobra, to może zacznę tutaj to po prostu detonować, może tak będzie prościej.
Dobra.
Uwaga.
Teraz powinno być chyba. O!
Jeb!
O! O, jest!
Wow!
Udało się!
Uff, udało się. Dobra, to jedziemy następny level. Uwaga.
Brawo! Dawaj.
Uwaga, no to dobra, dajemy na... No, dobra, będziemy na easy.
O.
A tu jest co? Tu jest...
Czemu mam szkło?
Żeby można było się podsadzić.
Podbudować, nie?
Podbudować, no.
Dobra, to jak myślisz? Na górę, nie?
Ja myślę, że tutaj dam jedno, tu dam drugie, tu dam trzecie, tu dam czwarte.
Mhm. Ja mam 9 aż. Bo to trzeba...
Masz 9?
Tak.
No dobra.
Trzeba to jakoś połączyć ze sobą.
Jak myślisz, jak to...
Nie, to...
No bo to musi przecież, wiesz, jedno pod drugim wybuchać. To dam jeszcze... Tak, myślę, że będzie okej, jak tutaj dam też, żeby tu się ładnie... Ło, woda!
Myślisz, że będzie ok, jak tam dasz też?
Tak, i żeby się to połączyło, to jeszcze by się przydało chyba tu.
Tutaj na górze dach raczej nie wybuchnie, tak mi się wydaje.
Tutaj myślę.
Chodź tu na górę!
Czekaj, już, już, już. A, bo tutaj robię taktyki. Czekaj, tutaj dam. O, dobra. Idę tam do ciebie.
No dawaj, jeszcze na dachu bym coś rozłożył.
Na dachu powiadasz.
No.
No, dobra.
Masz.
O, dobra, dzięki, dzięki. Bo ja mam jeszcze 7 tego TNT.
No to rozstawiaj to, przecież no, mamy aż nadmiar.
Dobra, no to super. Pyk, pyk, pyk.
Dobra, no to... Nie wiem, czy ty się zastanawiasz, ile mamy tryb łatwy, to mamy w nadmiarze to TNT bardzo.
Dobra.
Dobra, uwaga.
No, to powinno wybuchnąć wszystko.
No.
Bum, bum. Jeju! A że tym Jejusiu!
Je. Jej!
Dobra, jest git!
No, mówiłem, że easy. Mówiłem, że easy. Nie wiem, na czym ty się tyle zastanawiałeś. Popatrz, teraz mamy...
Co?
Oje.
22?
Ja mam 26.
<gasps> O Jezu.
Dobra, Julia, czyli po prostu wysadzamy tutaj całościowo.
Tak jest, zrobimy tu rozwałkę.
To dobra, dobra.
Potem najwyżej możemy jakiś trudniejszy dać.
A, no dobra, dobra. To będziemy próbować.
Na chillku, hubi. Musi się coś dziać przecież.
No, tutaj jest jeszcze... O, co tu jest jeszcze drugie piętro do wysadzenia?
Spoko, spoko, ja tutaj też drugie piętro też ogarniam. Od zewnątrz.
Aha, okej.
Tak.
A na dach jeszcze by się przydało coś położyć.
Tutaj to damy. Dobrze, dobrze, damy.
Dobra, to ja tam wbijam się na dach.
A tutaj myślę... Gdzie by tu jeszcze coś dać? A, jeszcze tutaj przecież. Pyk, pyk damy.
Dobra, ja już wszystkie swoje położyłem.
Dobra, ja mam jeszcze 7. Jak myślisz, gdzie dać je jeszcze?
No... <clears throat> No na dach. Ale czemu ty idziesz na tych szkłach? Przecież te szkła znikają.
No ale ty tak robiłeś też. To myślałam, że tak.
Ale to ja tak zrobię na początku, jak jeszcze nie wiedziałem o tym.
Aha, no dobra. Dobra, nieważne w takim razie. Dobra, idę na ten dach. Bo jeszcze mam 6 TNT.
No to idź i kładź.
Dobra. Pyk. O nie, nie postawiło się. Pyk. Pyk, tutaj damy, tu damy.
Jeb! Ale źle, najgorzej rozplanowałem TNT, jakie w życiu widziałem.
Czemu?
Dobra, odpalam!
Ojeju, jeju, jeju, jeju!
Uwaga, patrz, czy wybuchnie wszystko.
Jeju, jeju, jeju. Aha. Ło! Ale tym Jejku, dostałam tym, ja latam!
Je, pi, pi, pi.
No nie?
No widzisz, mówię, że źle to rozplanowałaś, bo położyłaś 3 TNT koło siebie zamiast jeden tam dołożyć.
Kurczę.
Dobra, czyli patrz, może po prostu spróbujmy od innego zacząć to wysadzanie, co?
Okej, dobra.
To też może być jakaś technika.
No może, może.
Uwaga.
O, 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 o!
Pyk. O!
Udało się!
O!
Yes!
Dobra.
Mamy to!
Dobra, nice. Lecimy z kolejną rzeczą.
O jacie.
Patrz.
O jacie. 24 mam tego. Ty masz ile? O, nie! Rośnie 47!
Ja mam ponad stack.
Co? O, czemu ty dostajesz więcej?
No. <laughs> No bo może jestem bardziej odpowiedzialny niż ty.
Tak, dlatego ci dają więcej TNT, bo jesteś bardziej odpowiedzialny. Super.
Tak. Jakby lepiej się znam na tych rzeczach.
Dobrze, dobrze, niech ci będzie. Jesteś wybuchowy hubi.
Ale kurczę, głupio by w sumie było, gdyby nawet mając tyle TNT, że to nie wybuchło wszystko, nie?
Nie, no to musi wybuchnąć, naprawdę. Jak to nie wybuchnie, <laughs> to jesteś lamą.
To Julia zamyka kanał.
Ty, bez przesady. Albo dobra. Dobra.
Nie.
<laughs> Dobra.
Pyk. Pyk.
To musi wybuchnąć, nie ma opcji.
Zaraz. Pyk, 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 pyk. Ty, a na górze nie daj żadnych TNT. No jasne, że nie.
No jeszcze nie, bo tutaj na dole.
Ale już przecież od środka wypełniłem to całe.
Wiem, ale jeszcze od drugiej strony, tak wiesz, dla pewności.
Ale po co od drugiej strony?
Żeby było takie duże boom.
Okej. Dobra, to tutaj musisz tak to powypełniać na każdym tym, żeby nie było żadnych pustych przestrzeni.
Musi być duże boom.
Jak teraz coś nie wybuchnie, to to będzie twoja wina.
Tu, tu, tu. Czemu moja? Nie moja. Ty nie zwalaj na mnie. Dobra, tu myślę dać, tu. Gdzieś tu na pewno.
Coś mi mówi, że te słupki nie wybuchną, bo na tych słupkach nic nie ma.
No ale obok słupka jest, więc myślę, że dobra, tutaj to dajmy w takim razie. Okej, dobra, no próbujmy, Hubi, próbujmy, podpalaj.
Dobra, to uwaga.
Dawaj.
Uwaga, podpalam tu, pyk.
Oj.
Uwaga, niech
Co jest?
Julia serio wyszłaś spoza granicy mapy?
Jak? O nie! Jakim cudem?
To ci powiem, że nie wybuchło wszystko, bo został właśnie słupek, o którym ci mówiłem. Żebyś na niego postawiła. A ty nie, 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 bo po co?
Ej, w ogóle fajnie, bo sobie stanęłam tu z samego tyłu. Ej, nie wiedziałam, że...
No wiem, ale nie wiem, czemu ty się mnie nie posłuchałaś znowu. No chodź, to idę na ten słupek jeden, bo to nie wybuchnie.
Dobra.
Mówię ci, żeś tutaj dała TNT, a ty nie dałaś.
Idę, no.
Dałaś tam, gdzie już były TNT.
Dobra, cicho. Który słupek?
Ten słupek, tu, ten nie wybuchnął. Mówię ci, żebyś tu TNT dała.
Dobrze, no to jest TNT.
Dobra, odpalam.
Ło.
Uwaga.
Dobra. Oho.
Pyk, pyk, pyk.
Ojeju!
Wow, no i teraz poszło dobrze, teraz poszło dobrze.
<laughs> Aż latałeś. Dobra, daj trudniejszy może.
No nie wiem, czy... Na razie największą trudnością w tej grze to jesteś ty. Bo nie współpracujesz w ogóle.
Hubert. Jak to nie?
No nie, ja ci mówię, że masz gdzieś dać TNT, a ty nie, nie, ja wiem lepiej. I ty no nie wiem, po co nam trudniejszy poziom gry.
Ojejku, no będziesz się, kurczę, fochał. Dobra, tutaj dajmy.
Dobra, tutaj.
Czy to czerwone też musi wybuchnąć?
<clears throat> No nie, no jakby podłoga nie wybucha, nie?
No dobra.
Dobra, odpalam.
Ale czekaj, bo mi zostało jeszcze 30!
No, nie trzeba już.
Myślisz? O.
No i co? Widzisz?
O.
I nie zostały wszystkie.
No to nie wiem, czemu ty tak długo to rozkładasz. O, na szczęście dostałem połowę twoich, bo ty je strasznie marnujesz.
Dobra, to już powinno wybuchnąć, to też. Dobra, tu jeszcze pyk, pyk. I pyk. I pyk. A gdzie by to jeszcze dać? Dobra, tutaj dajmy. Tutaj może.
Dobra, uwaga, wysadzam!
Wow. Chłopie! Wow.
Pyk.
Ła! O nie!
No nie.
Znowu, to trzeba całe to poobsadzać, naprawdę.
No ja to poobsadzałem jak mogłem, już mi się skończyły TNT.
Dobra.
Mówię, że marnujesz te TNT.
Nieprawda. Przecież dobrze daję.
Dobra, zacznijmy od odpalenia tego teraz, popatrz.
Okej, okej.
Zacznijmy od wysadzenia wieży, tak będzie git.
No dobra. Ło!
Uwaga, wow, ale teraz zaczął podrzucać.
Działa! Ło! Działa! <laughs> Okej.
Dobra.
Dobra, udało się.
Jest git.
Czyściutko.
Następny level. Ciekawe, co teraz będzie.
O.
Uwaga.
To może daj to trudniejsze.
Patrz.
Ojejciu.
Nie trzeba, i tak nam nie idzie jakoś specjalnie dobrze.
Oj tam, oj tam. Uuu, ponad staka dostałam.
O nie.
A ty?
No mniej niż staka, dlatego mówię o nie.
O kurczę. To w sumie to też mi się wydaje, że o nie, to jest dobra reakcja na to.
Dobra, ja tutaj górę ten obsadzam.
Dobra. Ja tutaj bok robię generalnie.
Okej.
Idiotycznie to rozstawiam, to akurat przyznam. Ale dobra. Kiedyś jak grałam, to na tym.
Na czym? Na Nintendo jak grałam.
Cicho, na kreatywie, to ja się bawiłam właśnie i sobie wysadzałam świat cały, nie? Tak, o, tak z nudów.
Okej.
<laughs> Lubiłam wszystko wysadzać, a teraz mi nie idzie.
Ta choroba ma swoją nazwę.
Hubert. Ty się opanuj.
Dobra, ile masz tych TNT?
Dużo. A mogę ci je dać?
No.
O, a czekaj. Dobra, tu masz. I tu.
Nie możesz jednak.
<gasps> Kurczę! Szkoda. Dobra, no to się buduje tam do góry. Na górze zrobiłeś?
No tak.
O Jezu! O, dobra, okej.
Już jest chyba całe obsadzone, tak mi się wydaje.
Dobra, wiesz co, tak profilaktycznie jeszcze wykorzystam.
To co, detonujemy?
Czekaj, jeszcze tutaj wykorzystam do końca to TNT. Dobra, dajesz. Odpalaj!
Okej.
To będzie boom.
Uwaga, odpalam.
To będzie duże boom. Oho.
Pyk.
Ło!
Uwaga, czy wybuchnie, czy wybuchnie?
Ojejujuju. Ej, bo z mapy mnie!
O co? Wywaliło cię z mapy, no tak.
Tak!
A ja się w bloku pojawiłem. Ej, jestem w bloku, wysadź to szybko!
<laughs> Ojeju.
Wysadź to!
Wysadziłam już. <laughs> Muszę jakoś bezpiecznie.
A! Tu jestem!
Ło, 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 latam!
O, teraz się udało.
<laughs>
Trzeba może czasem kilka podejść zrobić.
Ale...
Uwaga, co będzie kolejne?
Ojej, Jusiu. Ale widziałeś, jak ja latałam? <laughs> Że mnie aż z mapy wyrzuciło.
Tak, fajnie, że się uczysz nowych rzeczy. Super, super.
No Hubi.
Dobra, ja tutaj to podstawiam wszystko do detonacji.
Dobra.
Nawet idę, dobra, idę środek wypchać.
Dam pod schodki. Dobrze, dobrze. Ja tutaj...
A ty dawaj na dach.
A jeszcze tutaj dół ogarniam. W sumie nie mam pojęcia, czy to ma sens, dawanie to...
No nie ma sensu, bo to spadnie przecież, jak się odpalą te TNT.
O, cicho. Co z tego? O, ojeju. Dobra, to ja uciekam na dach w takim razie. Pik, pik, pik. O nie. Ale, Boże, jakie to było słabe. Dobra. Tutaj pik, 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 pik. Pik, pik.
Ja tutaj się fajnie bawię.
Dobra, no to ja tutaj ustawiam na daszku w takim razie. Pyk, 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 pyk.
Tu też się fajnie bawię.
Pyk, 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 pyk.
Dobra. Sztos.
Tururu.
No ja już jestem gotów.
Ja jeszcze nie, mam jeszcze 33 do wykorzystania. Dobra, no tutaj, tu sobie damy.
Okej.
Dobra. Kurczę, jeszcze 13. Ej, wiesz co, bo ja nie wiem w ogóle, czy ja stąd wyjdę. Ej, słuchaj, mam pomysł. Weź to zdetonuj, jak ja tutaj będę.
No. Dobra, detonuję.
Czekaj, ale... Chwila! Hubert!
Uwaga! Wybucha!
Nie podoba mi się to! Bardzo mi się to nie podoba.
Wow!
Ło, jeju, jeju! Ło!
Jeden blok został!
Uff. Chciałeś mnie zabić!
Dosłownie jeden blok tam został.
Kurczę, gdzie? Tam na górze któryś, tu gdzieś ten...
Nie wiem, dobra, już tutaj więcej teraz idę podłożyłem. Dobra, wysadzam jeszcze raz.
Okej, okej, dobra.
Uwaga!
Ło, ojeju.
Wow! Ej, znowu jeden blok został!
O nie, czekaj, bo ja tam chcę w ogóle... Tu jest, dobra, ten. Ja tam idę, ja to postawię, Hubert, bo ja sobie zostanę tam na tej górze. <laughs> Bo tu fajnie jest, fajnie.
Dobra.
Czekaj.
Dobra, dawaj, detonuję.
Dawaj!
3, 2, 1, start!
Go! Aha, aha. Będzie latanie?
No nie.
Ło! Ło! <laughs> A, udało się.
O, udało się!
Dobra, git, dawaj trudniejszy może troszkę.
No dobra, teraz dam średni, o trudny.
Okej, dobra, ciekawe.
A, pff, no to chyba wykrakałaś.
Ojeju, jeju. Ojeju, jeju. <laughs>
Ile masz TNT?
Ponad stak.
Okej.
68, a co?
No ja mam stack.
66, sorry, sorry.
Ja mam stack.
Okej, dobra, jakoś to trzeba... Myślę, że tam się uda chyba.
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 Dobra, ja tutaj...
O ja cię. Hubi, my nie damy rady.
No ale...
Damy radę.
No, możemy nie dać.
Dobra, słuchaj, nie ma co się poddawać. O matko, o.
Ja się nie poddaję, tylko wiesz, jakby...
O. Ojeju. Dobra, to jest duże.
Co?
A ja dużo TNT zużyłam.
To jest bardzo duże. No chciałeś trudniej, a jak jest, a trudniejszy się różni tylko tym, że masz się mniej TNT.
Dobra.
No ale jak zwykle, najpierw się mówi, potem się myśli. Ja standardowo już to znamy, Julia.
Dobra, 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 Hubi. Weź, weź, weź już. O ja cię.
Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk.
Dobra, sztos.
Obawiam się, że to będzie trudne, ale okej. Okej, damy radę, Hubi, damy radę. Nie poddajemy się.
No ja tutaj daję radę w miarę, tak równo to rozstawiam.
No ja tak pół na pół niby. Znaczy nie wiem, czy to za małych odległości nie dałam, w sensie mogłabym by dać większe w sumie chyba. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Najwyżej jak będziemy mieć za trudno, no to na łatwiejszy przełączymy. Dobra, już ja się pozbyłam wszystkiego, a to jest w połowie nie...
Julia, przecież to na pewno nie wybuchnie, nawet wiesz, nie zrobiłaś.
Ojeju.
Przecież ty to... No patrz.
Ojeju.
Totalnie zmarnowałaś te TNT. Przecież ty je postawiłaś co drugą kratkę tutaj.
No, bez sensu to zrobiłam. Ojej. Ej, ty! Ty!
A, moje TNT to rozwaliły, bo środka te wieże wysadziłem, znaczy podłożyłem.
Oj! O ja! Super!
Dobra, to teraz przedostatni level.
Dobra, dawaj też średni.
A ja dam...
Ej, czemu masz też tak czarno pod nogami?
Uwaga.
Wow, wełenka.
Tak.
Okej, ej, czekaj, bo... O, dobra. Tu się dało, tu się da. Tutaj może, tutaj.
Ja...
Jaki poziom dałeś? Trudności?
Łatwy.
To myślę, że będzie easy. Dobra, tutaj pyknę, tu, tu.
No.
Czemu nie dałeś trudnego? Trudny był fajny.
A to nie był trudny wcześniej, wcześniej był średni.
Znaczy średni był fajny, mogłeś dać średni.
Nie, bo jak zobaczyłem, że jak ty marnujesz te TNT, to stwierdziłem nie.
O Hubi, weź tak.
Stwierdziłem, że lepiej więcej, a pewniej.
Nie, tam, przesadzasz.
Pyk, pyk. To jest jedna z najfajniejszych gier.
Jeszcze tu jest...
To jest gra o tym, że trzeba po prostu rozwalić to, co się widzi.
No. I kto tu marnuje TNT?
No ja mam jeszcze stack prawie.
Co? Ile ty tego masz?
Już no. Najpierw logistycznie to rozplanowałem, a potem ten.
Tyle ty tego masz?
Dobra, Julia, mi się wydaje, że to już wszystko będzie. To już będzie wsio.
Mówisz?
<clears throat> Ta. Uwaga, let's go.
Dobra. Okej, niech ci będzie.
Uwaga. Pyk, pyk.
Ojeju, ojeju. Oho, wyleciałeś?
Pyk!
Nie wyleciałeś.
Naprawdę?
Ha, ha, ha.
Naprawdę?
Dobra, to jeszcze tu.
A, bo ty tutaj TNT nie rozstawiałeś do końca. Dostałem twoje jeszcze...
Tu.
Miałeś jeszcze 40 TNT w ekwipunku.
Ja?
No.
Ja mam 8.
Ale miałaś.
No miałam.
30 miałaś w takim razie.
No coś około 30. Szczerze mówiąc nie pamiętam.
<clears throat> Dobra, wysadzam.
Tutaj jestem, Hubert.
Jo!
Ło, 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 ło.
Jazda!
Dobra.
Jeden blok został. Dobra, zacznijmy teraz od niego.
Okej, to był ten tu. O nie!
Ej, a to był blok, koło którego wysadziłem pierwszy TNT. A nie, spadłem!
Oj, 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 a! Odpaliłeś to prawie jak ja byłam w tym!
Ej, co jest?
O ty mendo. Naprawdę?
Dobra, zacznijmy teraz od tego.
No dobra.
Może trzeba po prostu, wiesz, kilka prób przejść.
Proof. Kilka prób.
Prób.
Ojojoj. No.
No co jest?
O nie.
Tutaj trzeba dołożyć ewidentnie więcej TNT.
No, przydałoby się. Dobra, ja tu jeszcze dostałam dwa. Dobra, tu dam. No, to musi już wybuchnąć. Nie.
To już musi wybuchnąć. Jak nie wybuchnie, to ja się załamię.
Nie ma szans, żeby to nie wybuchło. Ojejciu.
No i nie wybuchnie.
Ale... <laughs> Przecież to jest obładowane tym TNT.
No może właśnie w tym problem.
Naprawdę?
No, może za bardzo te TNT rozwala na boki i wiesz.
No, w sumie... O patrz, teraz góra nie wybuchła.
No dobra, to trzeba spatrz. Od dołu to wybuchnijmy po prostu.
No dobra, okej.
Żeby wszystko do góry szło.
Ło.
No o co chodzi? Teraz gorzej nam idzie.
Ej, no, tak dziwnie strasznie.
Dobra, może tutaj teraz zaczniemy. Let's go, jazda.
Okej, dobra. Trzeba próbować. Ło, dobra, dwa te zostały.
No i ten blok przeżył.
<laughs> Jakim cudem, jak on jest obładowany? Może usuń jakieś TNT.
Nie.
Nie. Co jest?
No. To jest aż za bardzo obładowane, mam taką teorię.
No, też mi się tak właśnie wydaje. Ja bym jeszcze to wzięła.
Dobra.
Myślę, że tak by było okej teraz.
No.
Dobra.
Uwaga.
Leci. O!
No nie!
Już dwa zostały. Dobra, czyli tutaj jeszcze trzeba usunąć jakieś TNT.
Nie, to ja bym dodał.
Jesteś pewien?
Dobra, tak, i teraz bym to wysadził.
No okej, dobra. No to próbujemy.
Let's go!
Auć. Udało się?
Jest!
Jest! Mamy to!
Nie!
<laughs> Głupie szkła. Kurczę.
Dobra, mamy podpowiedź na czacie.
No.
To dlatego pewnie, że TNT są zbyt blisko siebie. Naładowane.
No to dobra, no to coś tu trzeba usunąć w takim razie.
No, ewidentnie.
Ja nie mogę zniszczyć. Dlaczego? O, dobra, mogę. Tutaj usunę. Gdzie by to jeszcze? Może tutaj, bo to jest bez sensu. Tu, tu. Widzisz, jak jest za dużo, to też nie jest dobrze.
No.
A właśnie się zdziwili się.
Dobra. Ale teraz powinno być git. Według mnie. Teraz...
Teoretycznie.
Dobra. Jazda.
Teoretycznie to... Ojejciu.
Bum!
Ojejciu!
No nie. Jakim cudem?
No nie wiem, nie wiem, ale jeszcze raz spróbujemy, może teraz się uda.
Dobra, to usunę. Okej, dobra. Ty! A nie!
No nie!
Jakim cudem to żyje?
Nie wiem!
Jeszcze tutaj trzeba chyba usunąć jakieś... O, dobra. No nie, no nie ma bata, to musi teraz. O!
Nie.
A!
Nie. Ja nie wierzę w to. Dobra, może zacznijmy od tego.
Dobra, no to usuńmy jeszcze to w takim razie. Dobra, no teraz to powinno, kurczę.
Nie.
Dobra, bez tego i bez tego.
Nie. Nie.
Bez tego i bez tego. Dobra.
Uwaga.
Teraz no musi. Ło.
Jeb. No nie.
Upsi. A mogłam to zostawić.
No nie, ja już nie wiem, jak to zrobić powoli.
Dobra, dobra. Okej, dajmy to tak.
Dobra.
Ja cię. <laughs> Da się zeskrolować to, w sensie przewinąć ten moment.
No nie. Nie da się, nie da się.
No nie. No nie.
Dobra, zostaw tak jak jest.
Okej.
Uwaga. Uwaga.
No, no.
Uwaga! No nie!
A! Jaki...
Cały czas zostaje... 4 bloki zostają cały czas.
Ej, no. Właśnie, czemu? Dlaczego?
Nie wiem.
Fuj, dlaczego? Oj, oj. Oj.
Nie wiem, nie mam pojęcia, o co chodzi, szczerze mówiąc.
Oj, nie.
Ale wydaje mi się, że już mam strategię w sumie.
W bloku jestem. Masz strategię, mówisz?
Tak, trzeba bliżej środka wywołać eksplozję.
Okej, dobra, no to...
Teraz wywołałem bliżej środka, uwaga.
O! Proszę! <laughs> Ale to jest mendowate, nie?
No strasznie, najbardziej irytujący minigame, najbardziej losowy, jaki w życiu widziałem.
Wredne. Kurczę, no. Proszę, proszę, proszę. Proszę! To jakby na podłodze postawić te TNT?
No dobra, to po prostu postawmy to na podłodze.
Tak żeby, wiesz, tak żeby tu jeszcze ewentualnie w razie...
Takie ratunkowe, nie? Wiem, o co ci chodzi, dobra.
Dobra, zobaczymy, może akurat...
Uwaga, let's go!
Dobra, nie, teraz to się musi udać. Ło! No.
I poszło jeszcze gorzej.
Co jest?
Nie, mi się wydaje, Julia, że nie przejdziemy tego levelu.
Co jest? Jesteś pewien? Dobra.
Tak.
Spróbujmy jeszcze może ostatni raz to wybuchnąć. O, no i lipa.
Nie, nie przejdziemy tego, nie ma szans.
A dałeś ten najłatwiejszy, tak?
Tak.
To. O co tu może chodzić? Próbujemy dalej.
No nie, no nie zrobi, nie da się tego zrobić, nie ma, ja się poddaję.
Poddaję się! Dobra, poddaję się. Więc tym wspaniałym akcentem zakończymy dzisiejszy odcineczek. Mam nadzieję, że wam się podobał i zostawicie łapeczkę w górę. Będzie nam naprawdę bardzo, bardzo miło, bo Hubi tu jest bardzo smutny.
No, będzie bardzo miło.
I ja też jestem bardzo smutna. Oho, widzę, że tutaj restarcik poszedł, czy co?
No.
A. Także my tu jeszcze będziemy próbować, a ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!